To no, no masz włożone.
Ten mój sklepik u Adama, który się nazywa, ma około dwudziestu lat. W zasadzie byłem pionierem, jeśli chodzi o punkt handlowy w tym miejscu.
To rozumiem, że rozmawia...
Nie było nawet e, poszerzonej tej ulicy Kęt tutaj.
Aha.
Jeszcze metro raczkowało dwadzieścia lat temu. W zasadzie jeszcze metro nie ruszyło, ja już tutaj w zasadzie z ojcem swoim zbudowałem sklepik.
Tak, tak. A teraz...
Mamy tutaj sławnego artystę, te, prawda, Beksiński, którego była wystawa, tam była prac też swego czasu.
Tak.
Na Sonaty tutaj w przejściu.
No oczywiście.
I wszystko.
No,
Lubię czytać dużo tych miesięczników historycznych i książek mam dużo w domu. Żona twierdzi, że za dużo nawet, więc przynajmniej swoją wiedzę pogłębiam <laughs> na bieżąco.
A to czy ma pan jeszcze takie, powiedzmy sobie, jakieś, nie wiem, obiekty, przedmioty, które są związane z pana zainteresowaniem?
Posiadam, nabyłem, ma, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć.
Wszedłem w posiadanie.
Wszedłem w posiadanie schronu przedwojennego z trzydziestego szóstego roku na Śląsku. Mam trzysta kilometrów i go remontuję.
Słuchaj, słuchaj, dostaniesz piękne białe papiery, farby w kolorach tak zwanych podstawowych. Dobra. A my, a my idziemy z y, łapami.
Pomagać, trzymać papier, co?
Cześć. Pomóż mi. Jak wieje wiatr.
No, to chyba możesz puścić.
Fajny kolor mi wyszedł.
Trochę słońca.
Panie, tutaj są pędzelki, weź sobie jeden pędzelek. To jest szara, to możesz sama sobie zrobić.
No tak, e, jasny szary.
Tutaj sobie. Aha,
Chcesz szary?
To to będzie wariantka.
Nasz blok. Już skończyłaś?
Nie.
Kocham cię. Tylko musi się
No, osiedle powstało w latach siedemdziesiątych, od, dwa, od siedemdziesiątego drugiego do siedemdziesiątego ósmego. E, no, dawniej były to tereny wiejskie, domki jednorodzinne, taka luźna zabudowa.
A ile, ilu teraz jest mieszkańców?
E, pobudowane było do piętnastu tysięcy e, mieszkańców. W tej chwili mieszka około jedenastu do dwunastu tysięcy mieszkańców. Mamy prawie sześć tysięcy lokali mieszkalnych, czterdzieści, prawie cztery hektary, tyle co państwo Watykan. Prowadzimy również działalność inwestycyjną, budujemy budynki mieszkalne, działalność e, kulturalną, e, sportową dla dzieci, dla seniorów. E, wybudowaliśmy przedszkole. Laureat konkursu Otwarte bramy dla niepełnosprawnych, czerwiec dwa tysiące dziewiąty.
Klub O K S Służew powstał w lipcu dwa tysiące trzeciego roku. Jestem jednym z współzałożycieli tego klubu.
Mhm.
No, do tej pory y, przez klub, jak to się mówi, przy, przewinęło się już pewnie około ponad trzysta osób na pewno. To nie tylko sami piłkarze są, bo jeszcze i są, y, sekcja jest y, biegaczy, którzy po prostu startują w biegach y, krótkich, średnich, długodystansowych, półmaratonach. Jest y, sekcja y, Ultimate Frisbee. No a tu mam przed sobą taką naj, najcenniejszą, można powiedzieć, y, klubową zdobycz. Jest to puchar za trzecie miejsce w halowym turnieju piłki nożnej w Enschede w Holandii.
Dobra, to będzie tu.
Jeszcze tutaj sobie maluję. Dlaczego? Potrzebny.
No ładny.
No jako że tutaj mamy taką delikatny taki wernisaż, to proszę uprzejmie.
A. Ma pani taką predylekcję do takiego, do tej ma- materii takiej prawie już reliefowej, tak? Żeby tego dużo było, tego oleju.
To zależy od jak gdyby nastroju, w jakim ja jestem i jak ja w danym momencie ogarniam ten temat. Wie pan, ja kiedyś, mia-, ja kiedyś miałam y, y, pierwszą korektę robioną przez profesora Bilinę i on powiedział, że moje czarno-białe prace są w wielu wypadkach bardziej kolorowe niż inne w kolorze, ale to są te, te stare prace, te, które są tam.
To będzie bardzo wyraźna propozycja. Aha.
Właściwie osoby w moim wieku, mające te sto i jeden rok, to przeważnie, to wie pan, przeważnie malują wszystkie prace, które są szare.
Oj, och niebo. Hmm.
Są bez tego koloru. A u mnie się wręcz stało trochę inaczej, bo ja na początku malowałam kolorem, później poszłam na czar-, y, biel i czerń tylko na zasadzie tych kontrastów i jak gdyby wróciłam do tego. sto lat temu się zaczęło, później się czym innym zajęłam, zajęłam się generalnie wystawiennictwem. No i właściwie w tym byłam bardzo długo.
A tak wyglądałem pięćdziesiąt lat temu pewnie.
Nazywam to Muzeum Społeczne. Muzeum, które nie ma murów, nie ma zbiorów, tylko po prostu jakby na chwilę je tworzymy z osób biorących w nim udział i z obiektów, które nam wypożyczają.
Ja, ja byłem fotoreporterem prasowym, ja nie byłem fotografikiem.
Aha. Aha.
Znaczy ja byłem, byłem, byłem przez jakiś członkiem, kandydatem fotografików, nawet mam legitymację.
Aha.
A to, proszę pana, dostałem Grand Prix za to zdjęcie, trzy pokolenia na, w tym, na polach grunwaldzkich.
Aha.
A faktycznie są.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok.
Tak.
Aha.
A tym zdjęciem to taka była śmieszna historia, bo nie chcieli mi na wystawę przyjąć.
Bo, bo że co, za bardzo wyzywające?
Bo uznali, że to była pornografia. W tym czasie nazywali to pornografią. A to zdjęcie, proszę pana, obleciało cały, no prawie cały obecny świat pra, prasowy, tam P R L-owski, no i ten, ten, on powiedział Chruszczow, Wiesław, to mój kaban, i postawił nogę właśnie na tym, ten.
Aha. Aha.
No ja, wie pan, po prostu zbierałem to wszystko.
Aha.
Zresztą jest tego multum. Miałem na tyle, mam szczęście, bardziej może nieszczęście, że fotografowałem wiele pogrzebów wielkich ludzi. I kiedyś przyszło mi do głowy przebrać się właśnie w taki garnitur, melonik. Na kolegium przyszedłem, ten i się pytam, czy dla mnie będzie dzisiaj jakieś świeże ciało.
Patrz.
No więc byli zaskoczeni, przerażeni trochę tym. Ja mówię, bo już tyle pogrzebów fotografowałem, że wydaje mi się, że powinienem chodzić w takim mundurze.
Aha.
Tak wyglądał we mgle Pałac Kultury.
Aha.
A, Cedet. No ale to piękne zdjęcie.
Ale to jeszcze Pałacu Kultury nie było.
Piękne zdjęcie.
Dziadek był profesorem konserwatorium w Rostowie, profesor Sajer Waszkiewicz, moją babcią.
Mhm.
Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski.
Coś o... A to bardzo wysokie oznaczenie państwowe. Tak.
Tak, tak zwany chlebowy, no.
Czyli ma pan po prostu dodatek do emerytury z powodu tego.
Dwa i pół złotego wypadało, by, byłoby, gdyby było. <laughs> Ale to jest, już nie uznaje się przez tego, to jest, bo to jest P R L-owski przecież krzyż.
To jedna z pierwszych moich akwarelek, znaczy pierwsza akwarelka, można powiedzieć.
O, tak.
Jeśli chodzi o zainteresowanie malarstwem, no to tak było banalnie. Trzy lata temu, kiedy zaczęłam dysponować większą ilością czasu wolnego, pomyślałam sobie, może bym zaczęła malować, znaczy powiedziałam to głośno do męża. A mąż, no może rzeczywiście spróbuj. A to było na kilka dni przed moimi urodzinami. I mąż mi zafundował farby, zafundował mi taki skrzynkowy, tą sztalugę skrzynkową, prawda? No i zaczęłam malować. Postanowiłam, żeby zarejestrować to, to co tam przeżyłam, prawda? I, i jakoś to uwiecznić na, na płótnie. No i tak się zrodziła właśnie taka seria obrazów podróżniczych. Tak.
To jest co? Aja Sofia?
To jest... Nie, to Błękitny Meczet, ale Istanbul. No taki baśniowy, trochę taki jest, prawda, kolorystycznie specjalnie go przerysowałam, żeby było tak baśniowo.
Byki, tak, byki, byki. A co to za widok?
To jest widok z Góry Oliwnej, Jerozolima.
Tak. Ja w ogóle to no w domu, jak to w domu tato malował, ja przy tych farbach siedziałem i pomagałem troszeczkę, to znaczy na swój sposób, ale tak to raczej muzykowałem.
Mhm.
I w pewnym momencie zdecydowałem, że no tak mi się podobało, że muszę malować i, i tak zacząłem no, troszeczkę więcej działać na tym.
Mhm.
Jeździłem w plenery i, i patrzyłem, jak oni malują, bo to i mój brat też ma, Piotr maluje. A zajęcia prowadzę chyba już, tak w sumie to tam pracuję od dziewiętnastu lat.
W Służewieckim, Służewskim, Służe...
To nie był jeszcze Służewski Dom Kultury, ale tam był taki baraczek.
Mhm.
I ten baraczek został, no w tej chwili to nic tam już po tym nie zostało, tylko kuski chyba, ale tam były kozy i ten baraczek i zajęcia były przede wszystkim dla dzieci. A zajęcia dla dorosłych, no to ja wiem, myślę, że tak około dziesięciu lat.
O, proszę, to jest...
Ten to jest Ejbiszowski moim zdaniem, bo ja, mój tato kończył Ejbisza i tak właściwie tak zapragnąłem, wiem, że on malował w tych takich, lubił takie kolory.
Tak, tak, czyli...
Takie. Na, des, na deskach też próbuję malować, chociaż materiałów takich troszkę więcej. Z, poszerzam, poszerzam sobie, bo to inaczej troszkę się maluje, ale fajnie.
Mhm.
I tu, a to jest Ka Kamilek i małżonka.
A, a to może... Czyli syn, tak?
Synek, tak.
Dobra, no to ten byśmy wzięli, tak?
No, no.
No, dobra.
Urodził się Kamil, Kamil był w, w, w takim małym dzieckiem, maluteńkim. No i było fajnie, bo y, pono, wieczorami w nocy siedziałem, robiłem szopkę, a tu dziecko spało, żona też, a ja dłubałem to na parapecie, ustawiałem, także było niesamowite.
When I was a kid, I was always, what you say, good at art.
Yes. Yes.
So it saved my ass plenty of times because, you know, the rest was <laughs> not so great.
Yes. No.
Uh, but I could always draw, so everybody, you know, this was more important.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, yeah.
Like you could play football or sing.
Yeah, yeah.
And um, I continued at school until I was about seventeen or eighteen, and I was I did quite a quite a lot, but it was almost all drawing.
Mm. Mm-hmm.
And then I did nothing.
Ah.
I did nothing until S D K, S D K, they are.
So during the fifty years, you said? During the fifty years you stop the practice and then you start right now at S D K.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, nothing. I mean, from time to time someone would say, because I always drew at school, I, I, I don't know how to paint properly, you see, and I always wanted to.
Yes. So the paint. Yes, yes. Yeah. Yeah. And this, this drawing, it really shows you from the, from the side uh, you told me.
This is called Friday.
Friday?
Yeah. The main things I did was I did twelve years in the Royal Air Force, and I did uh, twelve years in the council in, in Nottingham, where I worked for the department who did everything to do with transport, the roads, et cetera, et cetera.
Uh-huh. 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 Oh. Ah.
My dad was in the R A F too, and he was, he was Polish.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. So that's uh, kind of the saying thank you for you.
Just, yeah, it's just, yeah, thank you and goodbye.
Uh-huh.
<laughs> Radość.
Froduś, Froduś.
Tak.
Gwiazdorze, gwiazdorze.
No co? Co?
Zdecyduje się. Dzisiaj idziemy do takich, to muszę powiedzieć. Więc jaka przyszłość tych górek zielonych? Co tu będzie?
Na pewno przez najbliższy czas nie będzie bloku.
Aha.
To jest pozytywne.
No ale plany inwestycyjne, fontanny.
No mała architektura, tak, zaplanowana.
Mówicie.
Z fontanny, jakieś, jakieś boisko chyba, jakiś placyk dla większych dzieci. W każdym razie nie zostanie już tylko sama zieleń, ale trochę betonu dojdzie i metalu.
Mm.
Ten teren teraz ma jakiś charakter. No jest jakimś innym terenem niż uporządkowane osiedla na miasteczku Wilanów.
Tak.
Po, po, po co tak dążyć do ujednolicenia wszystkiego, do, do ładnych chodników, do ładnych przystrzyżonych trawniczków, kiedy można zostawić trochę takiej naturalności. No, po prostu są inne doznania estetyczne, jak się obcuje z takim terenem, a inne doznania estetyczne, jak się będzie obcować z uporządkowaną, wymytą, miejmy nadzieję, fontanną.
Mhm.
Zaczęło się od mechaniki, tak? Od, od napraw, od, od serwisu takiego bieżącego, żeby ten motocykl w ogóle mógł jeździć. Rozbieranie, składanie motocykli przyszło troszkę później.
I na czym polegają te modyfikacje przede wszystkim?
To zależy, jest kilka nurtów generalnie w tej dziedzinie. W budowaniu motocykli są różne, różne kanony, tak? Może to być chopper, czyli z długim przodem na cienkim kole. Może to być cafe racer, czyli motocykl.